Big, odparł Czarek z rozmachem. Jaki ma być kolor armatury w łazience? Fioletowy. Gdy meble zaczęły przyjeżdżać, posterunek zaczął przypominać coś pomiędzy kasynem a domem schadzek w Amsterdamie. Wielki stół bilardowy zajął środek dyżurki, a fioletowe kafelki lśniły w świetle jarzeniówek. Matko, ile wody na to idzie, narzekała Kasia, patrząc na nowe fontanny w gabinecie. Twoje pasje ogrodnicze trochę nas kosztowały. Mniej niż twoje zamiłowanie do bilarda, odgryzł się Czarek. Nie chciałego takiego wielkiego. Myślałem, że przywiozą mały sto. Jak może być mały, jak się nazywa Moby Dick? W tym wszystkim kręcił się Janek, bezdomny, który na posterunku czuł się jak w domu. Jestem bezdomny, Janek, przedstawił się nowemu szefowi. Jeśli pan mnie nie zaaresztuje, położę się na progu, zamarznę i będziecie się o mnie potykać już do wiosny. Przecież nie ma mrozu, zauważył Czarek. Przyniosę sobie zamrażarkę. Rozdział 5. Kontrola i trup w szafie. Właśnie wtedy, gdy renowacja dobiegała końca, a Pershing zaczął przyzwyczajać się do spania na suknie bilardowym, nadszedł czas na najgorsze – inspekcję z Wydziału Wewnętrznego. Inspektor Kot i inspektor Pierzchała byli jak dwie krople kwasu siarkowego. On, sztywny jak kij od szczotki, ona, ostra jak brzytwa i podejrzliwa wobec wszystkiego, co miało więcej niż dwa nogi. Zgłoszę to do Towarzystwa Opieki nad Zwierzętami, oznajmiła Pierzchała, patrząc, jak Arni ćwiczy Nintendo kijem bilardowym na Pershingu. Ćwiczę Cinquecento. Bronił się Arni. Albo jakoś tak. Polega to na tym, że się wali kijem. Atmosfera stała się napięta, gdy kot zauważył coś w kącie. Zdaje się, że jeden z pańskich ludzi jest pijany, wskazał następnie, który właśnie usiłował przeprowadzić dialog z palmą w doniczce. Nie, on ma kłopoty ze wzrokiem, skłamał gładko Czarek. Właśnie potoczył się pod biurko. Ale prawdziwy problem czekał w szafie pancernej. Szafa ta, wielka i ciężka, była jedynym miejscem, gdzie udało się schować resztki starego posterunku. Niestety, w wyniku serii niefortunnych zdarzeń, wewnątrz znalazł się człowiek. I to nie byle jaki, Szczerba, lokalny petent, który po prostu chciał złożyć skargę, ale zamiast tego dostał ataku serca, lub po prostu zasnął z nadmiaru nalewki stępnia. Macie trupa? Zapytał kot, węsząc wokół szafy. Trup? Oczywiście. Wykrzyknął Czarek, tracąc panowanie nad sobą. Dokładnie to ja mam trupa i to po tygodniu służby. Ciekawego będę miał na koncie po 2 latach. Zaczęła się gra w chowanego. Czarek i Kasia desperacko próbowali odwrócić uwagę inspektorów od szafy. To tylko zabawa. Krzyczała Czarek, ciągnąc ciało przez korytarz. Takie ćwiczenia. Układamy trupy w szafach? Pan oszalał, stwierdziła Pierzchała. Wy wszyscy skończycie w karnej kompanii.
W krytycznym momencie szafa się otworzyła. Ale zamiast trupa wypadła z niej Jola. Lokalna dziewczyna do wszystkiego, która akurat tam się schowała, bo przestraszyła się zamieszania. Jak mogliście zamknąć mnie z trupem? Wrzasnęła, a trup, Szczerba, nagle ożył, kichnął i zapytał, która godzina. Inspektorzy Kot i Pierzchała stali oniemiali. Czy widział pan też białe myszki? Zapytał Czarek Kota z bezczelnym uśmiechem. Może pani powącha kolegów? Najwięcej zwłok trzymamy w lodówce. Rozdział 6. CKM i rosyjska mafia. Gdy inspektorzy odeszli, obiecując zemstę, posterunek nawiedziła kolejna katastrofa. CKM, ciężki karabin maszynowy, pamiątka po dawnym komendancie, który rzekomo uratował nim życie Bierutowi lub komuś, kto Bieruta przypominał, zniknął. Jezu, ukradli. Wyl Władek, patrząc na pustą szafę. Tam był CKM. I 3425 sztuk amunicji. Co za skończony kretyn trzyma CKM w szafie pancernej? Zapytał retorycznie Czarek. Wiadomości w telewizji nie pomagały. Podczas największego napadu na bank w historii kraju gangsterzy posługiwali się ciężkim karabinem maszynowym. Komendant policji postawił tezę o związkach z rosyjską mafią. Władek zbladł. Odchodzę. Z honorem, oświadczył, wyciągając pistolet. Władziu! Nie rób tego! Krzyczała Zofia. Okazało się jednak, że CKM nie trafił do mafii. Został po prostu wyniesiony przez grupę dzieciaków, które myślały, że to dziwne krzesło na trzech nogach. Znalazł się w parku, gdzie przedszkolaki strzelały z niego do kaczek, na szczęście nie wiedziały, jak go przeładować. Moja zasada, stwierdził Czarek, gdy odzyskali broń. Nie rób nic, co już zostało zrobione. Rozdział 7. Wizyta biskupa i płonący seks. To miał być dzień ostateczny. Na 13. posterunek miał przybyć biskup. Czurek o wielkiej duchowości i jeszcze większej nietolerancji dla wszystkiego, co światowe. Żadnych aluzji do kościoła, polityki, seksu. Grzmiał Władek, który nagle ozdrowiał na myśl o wizycie dostojnika. Kasia się nie odzywa, Stępień gada o pogodzie i udaje, że widzi. Problem polegał na tym, że posterunek był wciąż zawalony towarem zarekwirowanym z nielegalnego sekshopu. Wszędzie leżały rzeczy, o których istnieniu Stępień nie miał pojęcia, a Arni uważał za nowoczesne hantle. Zlikwidowałem seksshop, zameldował Czarek, gdy biskup przekroczył próg. I my te rzeczy teraz spalimy jak na stosie. Płonący seks. Płoni seksie. W gabinecie atmosfera była jeszcze gorsza. Na biurku brzęczał przyrząd do masażu pleców, który w rzeczywistości był gigantycznym wibratorem zarekwirowanym rano.
To model bojowy. Wyjaśniał gorączkowo Czarek, widząc zdumione spojrzenie biskupa. Używamy go na stadionach do rozpędzania kibiców. Działa jak bumerang. Biskup, człowiek o stalowych nerwach, zaczął podejrzewać, że trafił do zakładu psychiatrycznego przebranego za komisariat. Seks rano jest jak ruin. Zaczął bełkotać Czarek, tracąc kontakt z bazą. Seks wieczorem jest jak mała rzeczka. Seks, seks. Ani słowa o seksie. W tym momencie do gabinetu wpadła Zofia z siostrami. Okazało się, że biskup przywiózł ze sobą zakonnice, które chciały zwiedzić miejsce pracy stróżów prawa. Pech chciał, że jedna z zakonnic wpadła do schronu, gdzie Arni ukrył resztę towaru z sekshopu, a inna została zaatakowana przez afrykańskie pszczoły, które w rzeczywistości były uciekającym rojem z pasieki sąsiada, zwabionym zapachem lakieru do włosów Kasi. Czy teraz ksiądz biskup zechciałby zwiedzić cele, gdzie trzymamy prostytutki? Zapytał uprzejmie Czarek, chcąc być dobrym gospodarzem. Biskup wstał, wyprostował się i spojrzał na Czarka z litością zmieszaną z furią. Jeżeli jeszcze raz usłyszę jakieś aluzje dotyczące seksu, wycedził, to osobiście zadzwonię do komendanta głównego. Robi pan wrażenie człowieka chorego psychicznie. Gdy biskup w końcu wyszedł, zostawiając za sobą aurę świętego oburzenia, załoga posterunku opadła na meble. I jak wypadliśmy? Zapytał Czarek, wycierając pot z czoła. Świetnie, odpowiedziała Kasia, zapalając papierosa. Jesteś skończony. Epilog, nowy dzień, ten sam absurd. Słońce zachodziło nad Warszawą, rzucając długie cienie na 13. posterunek. Perszyn spał na stole bilardowym, Stępień usiłował wyczyścić okulary kawałkiem zarekwirowanej kiełbasy, a Arni oglądał Konana Barbarzyńcę na nowym telewizorze. Czarek usiadł na schodach, patrząc na puste ulice. Wiedział, że jutro przyniesie nowe wyzwania, może kolejnego trupa, może wizytę papieża, a może po prostu Kasia w końcu pozwoli mu się zaprosić na kawę. Bo na 13. posterunku jedyną rzeczą, na którą można było liczyć, był fakt, że nic nigdy nie pójdzie zgodnie z planem. I właśnie to czyniło życie tutaj wartym przeżycia. Hej, Czarek, zawołała Kasia z wnętrza. Brzęczyk w piwnicy znowu się włączył. Idziesz go wyłączyć? Idę, westchnął posterunkowy, uśmiechając się do siebie. Przecież to model bojowy. Koniec części pierwszej. Tom drugi, Cienie Warszawy i blask munduru. Rozdział 8. Pytania egzystencjalne i tasak. Kilka dni po wizycie biskupa, gdy kurz po płonącym seksie nieco opadł, na posterunek wkroczył mężczyzna, którego twarz wydawała się dziwnie znajoma, choć wykrzywiona w grymasie czystego przerażenia. Tuż za nim, wymachując tasakiem, biegł inny mężczyzna niski, gruby i purpurowy na twarzy.
Zabiję cię, idioto! Wrzeszczał ten drugi, celując ostrzem w plecy uciekiniera. Panowie, proszę o spokój. Wykrzyknął Czarek, rzucając się między nich, choć instynkt podpowiadał mu, że lepiej byłoby schować się pod biurkiem bilardowym. Tu jest policja, tu się nie zabija. Mężczyzna z tasakiem zatrzymał się, ciężko dysząc. Ja mówię do niego. Wskazał na ofiarę. Ja jestem producentem filmowym, a ten tutaj to aktor, który rujnuje